Weźcie się w garść. Bo zaraz startujemy i wiem, kto zacznie. Biegnę do Kate. Ale ja jeszcze nie jestem gotowa. No dobra, wybieram czerwony przycisk. Co tam jest? Pokaż szybko. Cierpliwości, ale już teraz mogę ci powiedzieć jedno. Spodoba ci się. Dostaniesz ogromną puszkę coli. Wygląda na to, że to jest coś pysznego. Wow, to Coca-Cola. Wybrałam dobry przycisk. Hurra! Daj mi jeszcze, Zak. Z chęcią gaszę pragnienie. To jest takie fajne. Chcę więcej! Ale puszka jest już pusta. Wylałem z niej wszystko. Zaskoczyłaś mnie, Kate. Nie spodziewałem się tego. Chcę jeszcze coli! Dostałam to, co chciałam. Co za pyszności. Taka porcja zdecydowanie powinna ci wystarczyć. Dosyć, dosyć! Ej, czy ktoś mnie słyszy? Co ona mówi? Pewnie znowu za mało coli. Niestety nie mam już więcej. Wypuśćcie mnie stąd, nie umiem pływać. Kurczę, trochę przesadziłem. Trzymaj się, Kate. Pozbędziemy się dodatkowej coli dzięki Mentosom. Wsypuję je, przygotuj się. Zaraz wybuchnie. Zaczyna się. Co się dzieje? Świetnie, mój plan zadziałał. Ups, troszkę zmoczyłem nos, ale to nie szkodzi. Co tu się stało? To było straszne. Czułam się, jakbym wpadła do pralki. Najważniejsze, że teraz jest wszystko okej. No, muszę już lecieć, na razie. Zobaczmy, co tam u Mary. Prawie wybrałam, potrzebuję jeszcze tylko jednej sekundy. Niech to będzie żółty przycisk. Jestem gotowa na wszystko. Jesteś naprawdę odważna. Czeka cię prawdziwy pojedynek z bańkami mydlanymi. Mam nadzieję, że wytrzymasz ten cios. Jakie to urocze! Piękne bąbelki, super zabawa. Chyba jest tam za mało piany. Nadszedł czas, żeby zwiększyć tempo. Jedna bańka, dwie bańki, świetnie. Nie przestawaj, Zak. Bardzo mi się podoba. Zorganizujmy piana party. Włączcie muzykę. To jest takie nudne, nic się nie dzieje. Chyba skończyła się nam piana w pistolecie. A może po prostu wyleję to, co zostało? Zobaczymy, co Mary na to powie. Ej, ja mam tu imprezę! Nie miałam zamiaru brać prysznica. Co ty zrobiłeś, Zak? Przepraszam, po prostu bardzo mi się nudziło. Chciałem tylko wprowadzić trochę zabawy do tego, co się dzieje. Nie wydaje mi się, żeby to była zabawa, nie mogę wstać. <laughs> Ja myślę, że wyszło całkiem zabawnie. Boję się, tu jest wielkie pudło ostrych papryczek. Ted, weź się w garść, jesteś mężczyzną. Zak, ty też. Odejdźcie ode mnie. Szczerze mówiąc, ja też się boję, ale nie wolno tego pokazywać. Sprawdźmy, który z kluczy pasuje do pudła.
Do dzieła, Ted. Co tak siedzisz? Właściwie to nie chciałem być pierwszy. Nie zmuszajcie mnie. Liczę na to, że to nie jest ten klucz. Obym miał szczęście. Hurra, nie pasuje! Mam niezłego farta. O nie, to znaczy, że nasze szanse wynoszą teraz 50 na 50. Stawka jest bardzo wysoka. Mój klucz otworzył zamek. Nie wierzę. To jakiś błąd. Trzymaj się, jesteśmy z tobą mentalnie. Nie wierzę wam, nabijacie się ze mnie. Co ty, wydaje ci się? Życzymy smacznego. Obawiam się, że to nie wchodzi w grę. Wcale nie jestem głodny, te papryczki odebrały mi cały apetyt. Nienawidzę ostrego jedzenia. Mam zbyt wrażliwy żołądek, żeby jeść takie rzeczy. Chociaż te papryczki nie są tak straszne, jak myślałem.
Mmm, yummy.
Czy on mówi serio? To pewnie jakiś żart. O nie! Po prostu nie od razu poczułem ostrość, a teraz się zaczęło! Niezłe show! Jakbyśmy byli na pokazie fajerwerków. Dobra, nie męczmy go już więcej. Czas ugasić ten pożar. Wody! Jak dobrze! Jeszcze Ted. Szkoda, że jest taka zimna. Chociaż nieważne, jest okej. Ojej, chyba tracę równowagę. Jaki ten Zak jest niezdarny. Obserwowanie go jest takie zabawne. Dobrze, że my tacy nie jesteśmy. Mam nadzieję, że trochę odetchnęłyście i jesteście gotowe na kolejny pojedynek. Tak, wybrałam już nawet guzik. Słyszę, słyszę, Kate. Brawo. Jesteś bardzo zdeterminowana. Nie martw się, nie czeka cię nic złego. To po prostu wielka torba pianek marshmallows. Są tak aromatyczne. Z chęcią bym je sobie zatrzymał. Ale niestety obowiązują nas inne zasady. Dlatego wszystkie te przysmaki trafią prosto do ciebie i możesz je zatrzymać. Dzięki! Naprawdę uwielbiam pianki marshmallows. Szkoda, że nie mogę rozpalić ogniska i ich upiec, byłyby jeszcze smaczniejsze. Widzę, że ci się spodobało. Bardzo się cieszę. Tak, rewelacja. Wiedziałam, że niebieski przycisk przyniesie mi szczęście. Jeszcze raz dzięki, Zak. Masz buzię wypchaną piankami. Wyglądasz jak chomik. Przeżuj je najpierw, bo inaczej się udławisz. Nie będę ci przeszkadzać, idę do Mary. Już prawie podjęłam decyzję. Muszę się skoncentrować i zrobić ostatni, najważniejszy krok. Dobra, czas działać. Mam nadzieję, że lubisz ostre smakołyki, bo dostaniesz naczosy z chili. Szczerze mówiąc, nie zaryzykowałbym ich spróbowania. Tylko spójrz. Już samo ich dotknięcie parzy język. Uff, wystarczy, nie będę kusić losu. Na szczęście to nie ja wylosowałem naczosy, to wszystko jest twoje, Mary, więc smacznego! O, naczosy nieźle, uwielbiam je chrupać. Zielony przycisk okazał się być szczęśliwy. Ciekawe, jaki mają smak. Coś słonego? A może serowe? Musi trochę poczekać, aż do niej dotrze. I zaczynamy!
Wydaje mi się, że robi się tu troszkę duszno. Otwórzcie okno! Jestem rozpalona! Pomocy! Niepotrzebnie tam zajrzałem. Tego właśnie mi trzeba. Nie przestawaj, Mary, proszę. Świetnie, pianki się pieką. Teraz pachną jeszcze lepiej niż wcześniej. O, nie mam już siły. Niepotrzebnie zjadłam tyle nachosów. Ale bardzo mi pomogłaś, Mary. Dziękuję. Nie zapomnę ci tego. Ojej, aż włosy mi się przyjarały. Cieszę się, że to już koniec. Kate, skąd wzięłaś podpieczone pianki? Nareszcie udało mi się po tym wszystkim posprzątać. Kate znowu pierwsza? Nie jestem zaskoczony. Tak, jestem gotowa dokonać wyboru, tylko tym razem z jakiegoś powodu bardzo się boję. Nawet ręce mi się trzęsą. Tam musi być coś złego. Masz bardzo złą intuicję. Chociaż teraz to nawet lepiej, no co tak patrzycie? Chciałem tylko sprawdzić, czy ta Nutella jest w porządku. Wow, jaki ciężki słoik! Ledwo mogę go podnieść. Co to jest? Ten kolor w ogóle mi się nie podoba. Najpierw spróbuj. Wiem! To Nutella! Super! Muszę zrobić moje ulubione kanapki z czekoladą. Uwielbiam je jeść na śniadanie. I mimo, że nie jest jeszcze rano, to i tak zjem je z przyjemnością. Jaka wielka kanapka mi wyszła. Nie zmieszczę jej do buzi. Nie szkodzi, i tak jest wspaniała. Kanapka? Niezły pomysł, Kate. Znowu mnie zaskoczyłaś. Dzięki, Zak. Nie udałoby mi się to bez twojej pomocy. Nie ma za co. Szkoda, że sam nie zjadłem całej Nutelli, nie wrzuciłem ci pustego słoika. Dobra, teraz już niczego nie zmienię. No to teraz moja kolej. Zielony guzik. Wybór został dokonany. Mary, dostaniesz pączki. Zrobię je na twoich oczach. Nie rozumiem, co to za proszek? Wystarczy, Zak, wystarczy. Zaraz zacznę kichać. Przepraszam, Mary, ściśle trzymam się przepisu. Teraz trzeba dodać jajka. Jeszcze tylko tego brakowało. Co to jest? Mleko. Dokładnie 1 litr, tak jak napisano w książce. To wszystko, butelka pusta. Zobaczmy, co jeszcze tu mamy. Aha, teraz trzeba dokładnie wymieszać wszystkie składniki. Hej, gdzie się podziały mieszadła? Zak, zrobiłeś mi na głowie ptasie gniazdo! Prawie zapomniałem o czymś jeszcze. Koniecznie muszę polać pączki polewą. Bez niej to nie będą prawdziwe pączki. Wezmę moją ulubioną, różową. O nie! Teraz moje włosy są całkowicie zniszczone.
Myślę, że wszystko gotowe. Zak, gdzie jesteś? Muszę spojrzeć ci w oczy. Ups, wygląda na to, że Mary nie posmakowały moje pączki. To dlatego, że nie dodałem jeszcze posypki. Nie wyciągaj pochopnych wniosków, Mary. No, to jest naprawdę pyszne, ale nadal mnie wkurzasz, Zak. Po prostu się zrelaksuj. Może masz rację. Dorzuć mi jeszcze troszkę posypki. Pyszne.
Duża łyżka, małe lody. To dziwne. A ja mam wszystko idealnie. A moja łyżka jest oczywiście za mała.
What?
Ted, później będziesz się cieszyć. Teraz jest czas, żeby jeść. Mam tylko jeden problem. Moja łyżka nie zmieści się do tego pudełka. Smacznego! Nic się nie stało. Jeśli nie mogę jeść łyżką, będę jadła rękami. Najważniejsze, że to jest pyszne. Fu, to takie niekulturalne. Za to najadłam się lodów. Co prawda było ich za mało. Skończyłam. Teraz moja kolej. Ale mi się poszczęściło. Moja łyżka pasuje do pudełka. I mimo wszystko cały się wybrudziłeś. I po wszystkim. Dziękuję, to było pyszne. Wreszcie moja kolej. Ech, taką łyżką będę jadła całą wieczność. Ja chcę spać. Jestem taka senna. Jak to długo trwa? O, niemożliwe, że skończyła. Wygląda na to, że coś jest z nią nie tak. Chyba zamarzła, lody musiały być pyszne. Ech, niewielkie to oko. Ja mam ich całkiem sporo. Całe mnóstwo. Mam jeszcze więcej. Możecie mi zazdrościć. Wow, wspaniale. I tylko Kate znowu się nie poszczęściło. Wiem to i bez waszych komentarzy. Żyjesz tam? Żyję. Jeszcze jak. Zjadłam nawet smaczną gałkę oczną. Szkoda, że jest tylko jedna. Zak, teraz ty. Super. Właśnie wymyśliłam, jak zjeść wszystkie oczy naraz. A teraz mam palce z gałkami ocznymi. A to straszne! Dajcie spokój, jakie tam straszne. Oczy są przepyszne. Jestem pełny. To było niesamowite. Teraz kolej na Jill. W końcu. Jakby tu zjeść te oczy? Mam, wymyśliłam. Po co ci ta torebka? Sam się przekonaj. Po prostu moja torebka wie, jak zrobić fajny manicure. Potrzebuję go, żeby zjeść te wszystkie oczy. Ostrożniej! To prawdziwy atak oczami. Nie krzyczcie, ja tylko nadziewałam gałki na paznokcie.
Mieliście rację. Są po prostu niewiarygodnie pyszne. Super. Jeden Mentos to stanowczo za mało. A mnie zdecydowanie wystarczy. Spójrzcie, jakie mam szczęście. Nic podobnego. To ja jestem prawdziwą szczęściarą. Mam wielką butelkę coli i mnóstwo Mentosów. O nie, mam złe przeczucie. Ja mam najmniej, więc muszę zacząć. Będzie wybuch. Tak, prawdziwa eksplozja. Uff, ominęło nas. Hurra, będę mógł spokojnie wypić moją ulubioną kolę i zjeść Mentosa. Super! Teraz mam dużo energii. Betty, twoja kolej. Boję się. Co będzie, jeśli kola wybuchnie? No dawaj. Fontana. <laughs> Jestem cała w coli. Co za koszmar. Tak, nie wyglądasz zbyt dobrze. Najwyższy czas dowiedzieć się, jaki efekt mnie czeka. Mam dużo coli i mam dużo Mentosów. W porządku, zróbmy to. Jak wspaniale! Hurra! Eksplozja Coca-Coli! Do mnie też dotarła. Nie wiedziałam, że to będzie aż taki efekt. Wszyscy jesteśmy mokrzy. Nie lubię limonek. Dobrze, że mam jedną. Są kwaśne. Dlaczego jest ich tak dużo? Ty masz niedużo. To ja mam ich całą górę. Zacznę pierwsza. Nie będę musiała później jeść. A raczej pić. Może tak będzie łatwiej? I nie będzie to takie kwaśne. Nie. Nadal jest kwaśne. Fu. Okropność. I po wszystkim. Skończyłam. Nie chcę więcej. Teraz ty, Zak. Ja też nie chcę się męczyć. Dlatego właśnie przyda mi się blender. Myślę, że limonkowe smoothie będzie lepiej smakować. I nie będzie takie kwaśne. To dziwne. A gdzie jest pokrywka?
Okay.
Dobra, i bez niej sobie poradzę. Ej, co ty robisz? Wszystko leci prosto na nas. To wszystko, skończyłem. Nie krzyczcie. Nadszedł czas na degustację. Fu. Jest tak kwaśne, że nie można tego nawet utrzymać w buzi. No i jak, posmakowało ci? Napiłeś się, dobre. Przestańcie się śmiać. Kate, sama masz przed sobą całą górę limonek. Wiem. Tak się boję. Chyba zrobię tak jak ty i wypiję wszystkie limonki.
What?
Nie starczy mi sił, żeby ugryźć chociaż jedną. Picie soku będzie łatwiejsze. Jest go tak dużo. O tak. Chyba przesadziłam. Nie jestem pewna, czy dam radę to wypić. Nie mogę na to patrzeć, jest takie kwaśne. Ja tym bardziej. A co ja mam powiedzieć? To dopiero jakiś koszmar. Trzymajcie mnie, chyba upadnę. To musiał być naprawdę pyszny sok. Ej, dlaczego tylko jeden cukierek? Ja mam trochę więcej. A ja mam zupełnie pusty talerz. To niesprawiedliwe. Masz po prostu pecha. Będę jadła jako pierwsza. Mój cukierek jest przepyszny. Wiedzcie o tym. Przecież jednym się nie najesz. Może weź trochę od... Nie ma mowy. Te są moje. Sam się nimi zajmę. Kilka zwinnych ruchów i wszystkie cukierki trafią prosto do mojej buzi. Jak wam się to podoba? Fajnie. Czy to dla mnie? Ale po co?
Huh?
Rozłóż go, wtedy się dowiesz. Dziwne, nie wydaje się, żeby padało. Słyszycie to? Grzmi. Wygląda na to, że zaraz będzie padać. Jakie to szczęście, że mam parasol.
Yeah!
A, wszędzie są skittlesy. Tak, wiemy to i bez twoich doniesień. Dziękuję, że nas poinformowałaś. Nie zauważyłbym. No dobra, lepiej weźcie trochę cukierków. O tak, nie mamy nic przeciwko. O nie, tylko nie to. Papryczki i mleko. To jakiś koszmar. Już się boję. Nie będę tego jadł. Uspokój się. Może nie będzie tak źle. Spróbuję pierwsza. I powiem wam, jak to smakuje. Boję się, ale muszę.
Oh no!
Oj, oj, bardzo ostre. Potrzebuję natychmiast mleka. Uff, od razu lepiej. Chyba teraz ja. Ile ja mam tych papryczek? I jeszcze jedna, o której zupełnie zapomniałaś. Dziękuję, Zak. Jestem silna. Dam radę.
No!
Nie! Gdzie jest moje mleko? Uff, mleko mnie uratowało.
Czy to oznacza, że teraz moja kolej? Siadaj. Musisz to wszystko zjeść. Jesteście takie podłe. Już nie mogę. Trzęsienie ziemi! Papryczki spadają, ratujcie się! Mleko! Pilnie! Wszystkim mam dość. Więcej ich nie tknę nawet palcem. Biedny Zak. Tak.